Trójka dzieciaczków jest po naszej stronie w bordowych strojach. W strojach zielonych jest dwójka, bo są starsi, natomiast muszę powiedzieć, że naprawdę świetnie szabełki sobie radzą. Troszkę brakło szczęścia, bo meczyk remisowy. Nasia dwa razy chyba słupeczek obiła. Zdaje się, że chyba jedną bramką ten meczyk jeszcze przegrywają. Natomiast no, zobaczcie, jakby nie dają się tutaj kompletnie. Brawo. Zobaczcie, czy Kudełek przeszkodzi. Nie, no po raz kolejny, kochani, szansa na strzelenie gola. Natomiast przestrzeliła drużyna przeciwna. Uwaga, Kudełek. Kudełek. Świetnie. Brawo, Nasiu. Świetnie. Brawo. Słuchajcie, już widzę duże zmęczenie po Naduśce. Ona położyła dzisiaj bardzo... Ale Kudeł to zatrzymał. Brawo, Kudełku. <laughs> Poszedł Kudełek. Słuchajcie, ciężko mu się teraz tutaj przebić przez silniejszego kolegę. Uwaga. No i... Świetny mecz. Świetny mecz. Nasia, kochani, na ziemi położyła mnóstwo, mnóstwo siły, kochani, w ten meczyk, naprawdę w jeden i w drugi, w cały trening. Gratuluję wam, szabełki, buźki, kochani, czerwone. <laughs> Widzę stąd buźki czerwone, popracowali bardzo uczciwie, także jeszcze raz gratulujemy serdecznie wspaniałego treningu. Przypominam, że to po raz kolejny trening <laughs> Kudełka, urodzinowy trening, kochani, dzisiaj z Akademią Mistrzostwa Piłkarskiego. Także, kochani, została już tylko ta część na słodko, także będą życzenia, będzie 100 lat. Zaraz do Was wracamy.
Słuchajcie, gratuluję wam wspaniałego treningu. Muszę powiedzieć, że świetnie się to oglądało. Wszyscy włożyliście dzisiaj kawał serduszka, naprawdę pięknie się na to patrzyło. Słuchajcie, mamy jeszcze dla was jedną taką niespodziankę na koniec. Nasz Kudełek ma... Co Kudełek ma? Powiesz, Kudełek?
5 lat.
5 lat ma, słuchajcie, całe 5 lat ma od wczoraj. Wyobraźcie sobie, że wczoraj Kudełkowi przyszło, już nie jest taki mały, już jest duży facet.
Chodźcie do nas.
Chodźcie tu troszeczkę do nas.
Chodzimy.
Będziemy w tym momencie, Kudełku, odłóż to pitko.
Będziemy ci śpiewać 100 lat.
Chodź, teraz trzymaj tutaj swoje cuksy.
Dobra, zrób. Chodź, Jasiu.
No.
Chodź, do środeczka.
Słuchajcie, dzisiaj mamy kolejny urodzinowy Kudełka trening. Pięknie to wygląda, nasz malutki pięciolatek z Akademią Mistrzostwa.
Pamiętacie, jak skakaliśmy na początku na dwóch nóżkach, tak? Skaczemy i wszyscy głośno teraz, uwaga, 3, 2, 1.
Zobaczcie.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Obracamy się. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Uśmiechaj się. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! A kto? Kudeł! Kto? Kudeł! Kto?
Kudeł, kudeł, kudeł! Brawo!
Ole, ole, ole.
Brawo, Kudełku, dawaj wszystkiego najlepszego, teraz poczęstuj wszystkich cukierkami.
No, otwórz ładnie rączkę, pokaż, co tu masz, powiedz. Jestem Kudełek, przygotowałem dla was dzisiaj prezent z okazji swoich urodzin.
Mam 5 lat.
I dzisiaj kończę urodziny, które? Piąte, jak ty pięknie mówisz.
Nie, czwarte kończy chyba, piąte zaczyna.
Piąte, tak. Mam 5 lat, tak, mam 5 lat i pokaż, jaki jesteś duży.
Czekaj sekundeczkę.
Jak jesteś duży już?
Już cukiereczki rozdajemy, zaraz będziemy.
Trener potrzyma. No, pokaż, jak jesteś wielki.
No. Słuchajcie, kontrolę mieliśmy od mamci, także...
Pokaż, teraz jesteś większy, tak! I Kudełek chce zostać w przyszłości kim? Powiedz głośno.
<laughs> On chce zostać lewym.
Jeszcze raz powiedz wszystkim, kim chcesz zostać?
Lewandowski.
<laughs> Lewandowskim, no pięknie.
Lewandowskim. Teraz już wszyscy na pewno będą wiedzieć, że chcesz zostać
Piłka.
piłkarzem. Dokładnie. Nasz Kudełek pięciolatek.
I piłką.
Piłką też chciałbyś zostać? Tak, żeby kudełkiem piłką kopali?
Tak.
I co, będziesz taką kuleczką?
Tak.
No dobra, okej, dawaj pionę.
<laughs> Kurde, chce być piłką.
Super jesteś, dzieciaczek. To co, pokażesz teraz wszystkim, co tutaj przygotowałeś? Pokaż tak, podnieś wysoko i powiedz. Ale powiedz.
Najpierw trzeba złożyć życzenia, jak chcecie dostać cukierki.
<laughs> Świetnie! No tak, trzeba życzenia złożyć, to chce cuksa.
Brawo. No to po kolei pierwszym kandydatem do otrzymania cukierka jest Robert.
To śmiało, zaczynamy.
I zaczynamy, proszę.
Dawaj życzenia Robciowi. Dawaj, Robciu.
Wszystkiego najlepszego z okazji dnia urodzin, życzę, żeby był Lewandowski i żebyś jeszcze dalej zawsze.
Świetnie. Świetnie, brawo.
Super, brawa, cukierek.
Super.
Cukierka można otrzymać. Świetnie, kolejny jest braciszek teraz.
No, bracia.
Daj.
Dawaj.
<laughs> On cukierka mu od
Dobra.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, dużo sukcesów i jak będziesz chciał, to nie zostaniesz piłką.
razu.
<laughs> I daj cukierka.
Tak jest, super, piękne życzenia.
Widzi?
Rękę się.
Wszystkiego najlepszego z okazji dnia urodzin, samych sukcesów i żebyś został Lewandowskim.
Super.
Jak chciał, tak ma.
Brawo.
Od każdego.
Wszystkiego najlepszego z okazji dnia urodzin, dużo szczęścia, zdrowia i żebyś został Lewandowskim, a nie piłką.
<laughs> Super.
Brawo, Kudełko. Ale fajne.
Wszystkiego najlepszego, brachu stary.
<laughs> Brachu stary.
Dużo szczęścia, bądź piłkarzem, nie wiem jakim, ale bądź. No i powodzenia.
Ale nie
Słuchajcie, same piłkarskie życzenia. Chyba będzie piłkarzem.
Był lepszy niż Lewandowski.
Super, brawo. Poważny taki, nic się nie uśmiecha.
Żebyś został Lewandowski.
Daj, no wyżej. Tak jest, musisz być pomocny, idziemy dalej. Cześć kolego.
Wszystkiego najlepszego z okazji dnia urodzin i życzę ci, żebyś był nawet lepszy niż Lewandowski.
Super. Świetne życzenia.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Ja ci życzę, żebyś został nawet taki jak Messi, a może jeszcze lepszy, żebyś strzelał goli i był najlepszym strzelcem w swojej drużynie. Żebyś miał jak najlepszą drużynę.
I dawaj cukierka.
Wszystkiego najlepszego, życzę ci zdrowia, szczęścia, pomyślności, sukcesu w piłce i dobrych, fajnych przyjaciół.
Super.
Brawo.
Świetnie, brawo.
Życzę ci dużo przyjaciół, dobrej nauki, jak będziesz już w szkole, żeby były lepsi niż Lewandowski.
Świetne życzenia, brawo, super. Bardzo ładnie, Sylwusiu, ślicznie.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, szczęścia, dużo sukcesów, żebyś został
Się wstydzi bardzo. Zawstydzi.
Lepszy niż Lewandowski, nie?
Super, super. No teraz dla trenerów dawaj cuksy. Oni też dzisiaj mogą.
Piąteczka najpierw.
<laughs> Dzisiaj mogą, jest dyspensa.
Ja ci życzę, mój drogi, żebyś wytrwale, systematycznie przychodził na treningi. Trener zrobi wszystko, co w mojej mocy, żebyś był lepszy niż Lewandowski. Dobra? Cieszę się bardzo. Chodź do mnie.
Super. <laughs> Świetnie.
Bardzo Cię kocham, mój piłkarzu. Będziesz takim mocno trzymaj cukierki.
Trenerze, dzisiaj dyspensa, możesz jeść cukierki.
Wysoki kudełek.
Jak Tory André Flo.
Tak jest. Super. I teraz cukiereczka. Trener zasłużył, czy nie zasłużył? Zasłużył.
Zasłużył, piękne życzenia.
Jeszcze ja. Wszystkiego najlepszego, rośnij duży, mądry bądź, tutaj słuchaj rodziców i trenerów, bo na pewno wtedy daleko zajdziesz, tak? Słuchaj się na pewno rodziców i pilnie się ucz. I trenuj przede wszystkim. Trenuj, dużo trenuj, a na pewno będziesz piłkarzem, tak? Wszystkiego najlepszego.
Super.
Wielkie brawa!
Brawa dla Kudełka. Bardzo dziękujemy Wam za wspaniałe, brawo za wspaniałe życzenia. Tatuś składał życzenia wczoraj, teraz da wielkiego buziaka. Biorę jednego cuksa. Teraz Kudełku, ty też weź jednego cuksa. Bierzesz?
Złóż sobie życzenia.
Słuchajcie, bierzesz cuksa? I teraz uwaga, uwaga, bo to tylko dzisiaj tak wolno, wiecie, sportowcy tak często cuksów nie używają, nie? Natomiast tu jeszcze trochę tego zostało. Słuchajcie, kto pierwszy, ten lepszy.
Uwaga!
Zabieramy.
Wiemy.
Walka. Kochani, dzięki piękne, urodzinowy trening Kudełka. Świetnie powalczyli. Kto ma za dużo, daje tym, co mają za mało. Trzeba się ładnie dzielić. Brawo. Dzięki piękne. Dzisiaj, kochani, bawiliśmy się na treningu urodzinowym naszego Kudełka na pięknym ośrodku. Cieszę się, że tu wróciliśmy. Tak jak Wam mówiłem, prędzej jesteśmy na Rajskiej. Jest tu, kochani, piękne miejsce do wykonywania aktywności, w tym przypadku piłki nożnej. Natomiast nie tylko piłki, jak widzicie, jest tu boisko do rugby. Tutaj Huzar Bolesławiec również swoje doskonali umiejętności. Natomiast my dzisiaj mieliśmy piękny trening. Cieszymy się bardzo, że Kudełek, kochani, troszkę się przełamał i ze swoimi starszymi kolegami potrenował. Zobaczcie, jaki on tu malutki jest pomiędzy tą grupą. Natomiast mimo wszystko dzisiaj się przełamał, wystartował. Akademia teraz w okrzyku. Kudełek dostał dzisiaj mnóstwo pięknych, wspaniałych życzeń, za które serdecznie Wam dziękujemy.
Wszyscy jesteśmy? Świetnie, każdy zadowolony po treningu?
Uwaga, wszyscy szczęśliwi, wszyscy szczęśliwi.
Bardzo? Nie słyszę, bardzo? Tak jest, wszyscy razem okrzyk, uwaga!
Tak jest.
Raz, dwa, jedziemy! Raz, dwa, raz, dwa, trzy! Akademia!
Do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko w następnych produkcjach.